Cześć, z tej strony Marlena Załoga
oraz Weronika Załoga. Chciałybyśmy zaprosić Was na 25. jubileuszową edycję targów AGRO Show Bednary.
Odbędą się one na terenie lotniska w Bednarach koło Poznania w dniach od 20 do 22 września.
Będą one otwarte dla zwiedzających w godzinach od 9 do 17.
Każdego dnia w godzinach od 12 do 13 będziecie mieli okazję spotkać się z nami przy biurze organizatora w Photopoincie. W tym roku targi mają swoją specjalną maskotkę, kangurka. Kangurek Luluś będzie również z nami, także zapraszamy.
Pokazy maszyn będą odbywały się o godzinie 11 oraz 13.
Jest to największa w Europie plenerowa wystawa rolnicza, prawie 700 wystawców.
Wśród nich około 100 wystawców zagranicznych.
Około 80 tysięcy zwiedzających rocznie.
My tam będziemy, bądźcie również i Wy. Do zobaczenia w ten weekend. Nie może Was tam zabraknąć.